The right side. Don't mix up with last right.
Uważajcie po prawej stronie ten most, oni z góry mogą bić. Uważajcie.
Nie ma? Kurwa, jak po 5000 bije z tego drewna.
Hey, go up, go up.
Plecy jeden, dobra, leży.
Dagger na plecach.
Leave this, who is... Leave that dagger, go up.
Saina macie na plecach, Sainik na plecach został.
Attack left door.
Asist Guben Sylwana, dobrze.
After killing door, we go left side.
Tu nie można resać, nie?
Nie.
Mana.
To idźcie od razu do miasta, to nie ma sensu, żebyście tu stali.
Albo do
Mana na WCK.
Nie, nie chodźcie do Klan Hallu, bo tyle samo oddaje, kurwa.
Before entering, disco up.
Tak czy siak.
Before entering, disco up.
Mamy 10 sekund jeszcze.
Dobra, my blisko pod Gumenem.
Okay, go left.
Lewa strona, lewa strona. Dawaj, ciągnij tańce.
Silver na moim targecie.
No, dostał stuna. Też.
Dobrze.
O, widziałem go.
Silver.
Też go mam, jak coś to lecieć.
Masz, porobiliście sobie makra, tak?
Ci co padli z tych klan, oni lecą z miasta.
No nie no, last ride'y ich przepchnęły, kurwa, spokojnie.
No co się dziwić.
Palej coś.
Saints clan go upper, others go down.
Uważajcie, to jest party magów. Dobra, idziemy na górę, idziemy na górę.
Oni ich zwaporyzowali.
To wczoraj nie przyszli, kurwy jebane.
A trochę też ich...
This last night told me we have to kill crystals, but...
Yeah, we will kill.
Anyway, go crest.
Tamten lider lepiej ciągnie, kurwa.
Ja też trzeba godność, kurwa.
Jebać zamek.
Chuj tam. Chuj tam.
I proszę tak nie agresywnie
Kurukai, go crest.
Silver tu stoi, kurwa.
Do góry lewa strona, C, A, R do góry i lewa strona.
Kuroka, you need to crest, left side.
Shall I invite the Aimi Sofia in common channel? Kurukai on the left side, you have to go crest.
I chodźcie całe party Gubena tutaj, kurwa, na winkiel.
Powinniśmy fronta i dół trzymać, się rozdzielić, wiesz? Tak naprawdę.